Dobry, lipiec to nie tylko miesiąc startu Ekstraklasy i rankingu biseksów, ale również miesiąc, w którym polskie kluby żegnają się z europejskimi pucharami. Więc z tej okazji odświeżam całkiem ciekawą przygodę zespołu z miasta Maczet. Wisła zabawę z Europą w tym roku zaczęła od eliminacji do Ligi Mistrzów. Pierwszy pojedynek wiązał się z wyjazdem na Łotwę i przepychankami z tamtejszym klubem. Widowisko najpierw uraczyło kibiców samobójem, a potem serią dryblingów i strzałów tego łysego chłopa. Niektóre próby wyglądały nawet groźniej niż on sam. No i jeszcze na sam koniec wpadła czerwona kartka na konto gracza gospodarzy. Oburzony, z poczuciem niesprawiedliwości i nie podawszy ręki temu łysemu, opuścił murawę. Nie wiem, czy za takie nastąpienie na stópkę należy się tak surowa kara, ale co to nas Polaków powinno obchodzić. Rewanż nie ustępował pod względem emocji. Ci z Łotwy musieli wynik odrobić, a ci z Krakowa nie chcieli tłumaczyć się przed maczetami, więc również wypadało się starać. Pierwsza bramka padła dopiero w drugiej połowie. Strzelił ją nie byle kto, bo Patryk Małecki. Ależ ten zawodnik chodził w FIFA Manager dwa tysiące jedenaście. Prawie tak samo jak jego koledzy w tym meczu. Akcja napędzała akcję, aż w końcu któraś przyniosła bramkę i to taką w miarę urodziwą. Gol Iliewa na dobre przesądził o spotkaniu, kropkę nad i postawił na nodze oponenta Ruslan Mingazow. Mecz zakończył się wyrzuceniem go z boiska. Wisła awansowała do kolejnej rundy. Tam czekał bułgarski producent dżemów i konfitur, Litex Łowicz. Chłopaki nie grali za często w piłkę, ale okazyjne wypady na Orlik poskutkowały golem przeciwko ówczesnemu mistrzowi Polski. Bułgarski entuzjazm trwał piętnaście minut przerwy i pół godziny drugiej połowy. Wtedy to major Melikson położył kres marzeniom o remisie. Wynik jeden do dwóch to świetna zaliczka dla polskiego klubu przed rewanżem. Na stadionie miejskim w Krakowie nie było innej opcji, jak tylko doprowadzić ten dwumecz do ostatecznego sukcesu, więc major wziął i prowadził. Do pięćdziesiątej czwartej minuty Wiślacy wygrywali już dwa do zera, aż tu nagle wylew. Piłka odbiła się od różnorakich kończyn i trafiła prosto pod nogi oponentów, ale otrzyjcie łzy. Koledzy z Bułgarii nie zawiedli i popisali się jeszcze bardziej. Biała Gwiazda awansuje do ostatniej rundy eliminacji, a tam Apoel Nikozja. O dziwo, część trybun była pusta nie dlatego, że zwierzyniec narozrabiał, a dlatego, że był jakiś remont czy coś. Patryk Małecki faktycznie był mały pod względem wzrostu, bo tylko sto siedemdziesiąt centymetrów, natomiast jako piłkarz, zwłaszcza w tym meczu, był olbrzymem. To on strzelił jedyną bramkę, która natchnęła cały Kraków nadzieją. I ta nadzieja I ta nadzieja się tak tliła. Nawet te kryzysowe momenty w spotkaniu rewanżowym nie zachwiały wiarą kibiców. Nawet kiedy Parejko wrzucił sobie samobuja, ludzie dalej byli dobrej myśli. Prawdopodobnie przy stracie drugiej bramki morale mogły lekko podupaść, ale nie na długo, bo w siedemdziesiątej pierwszej minucie niejaki Cezary Wilk strzelił gola kontaktowego, który dawał awans Wiśle i który ponownie natchnął serca kibiców otuchą. Wtedy jakiś Brazylijczyk wszystko zepsuł i zespół z Krakowa trafił do fazy grupowej Ligi Europy. Tyle. Grupa wylosowała się ciężka, ale o tym przekonacie się w dalszej części, czyli właściwie teraz. Odense to jest jakiś duński klub i oni w tej grupie zaraz po Wiśle byli najsłabsi. W spotkaniu tych najsłabszych drużyn Biała Gwiazda lekko poczerniała. Niech was ten remisowy wynik nie zwiedzie. W drugiej połowie obrona Wisły zachowywała się jak ten chłop z TikToka, co się za gnoma przebiera i w sumie to skończyła tak, jak ten chłop powinien skończyć. Mimo tego niepowodzenia zawodnicy krakowskiego klubu nie zrezygnowali z kopania piłki i normalnie pojechali do Holandii na mecz. I bardzo dobrze, że pojechali, bo dzięki temu Dudu Biton mógł uraczyć wszystkich taką oto fajną bramką. Każdy, kto kojarzy Dudu Bitona, łapka w górę. Zawsze to pięć lajków więcej. Ten gol to niestety jedyny pozytyw dla polskiego klubu. W dalszej części spotkania nastąpiła egzekucja. Zawodnicy Twente bezlitośnie wykorzystali to, że obrona oponenta nie potrafi się bronić. Mecz kończy się wynikiem cztery do jednego i Wisła po dwóch kolejkach grupowych ma na swoim koncie całe zero punktów. Fulham dowodzony przez Martina Joł walczył o pierwsze miejsce. Wiślacy walczyli o jakikolwiek dorobek, a Dembele z Nunezem po prostu walczyli między sobą. I to całkiem ostro. Cud, że on przeżył. Dembele musiał przedwcześnie opuścić murawę, co mocno osłabiło londyński klub, a ostatecznie doprowadziło do porażki. Przy końcu Chavez dla równowagi wyłapał jeszcze czerwoną kartkę. Tutaj mamy sytuację w tabeli po trzech spotkaniach, no i na ten moment nie wygląda to za ciekawie dla polskiego klubu. Po kolejnym meczu nic się nie poprawi. Angielska ziemia waży tyle samo co holenderska, a tracone bramki bolą jeszcze bardziej. Kiedy trzeba było zdobywać punkty, Wiślacy nie podołali. Po tym meczu ich byt w europejskich pucharach był o włos od zakończenia. Potknięcie w dwóch ostatnich spotkaniach będzie skutkowało odpadnięciem. Najpierw Odense, wszyscy byli na wysokości zadania. No, prawie wszyscy. Po porażce u siebie mało osób wierzyło, że na duńskiej ziemi uda się ugrać jakieś punkty, a tutaj zdziwienie. Po pierwszych trzydziestu minutach Wisła wygrywała już dwa do zera. Potem trochę osiedli na laurach, a nawet dali poczuć przeciwnikom krew, ale ostatecznie wszystko dobrze się ułożyło i przed ostatnią kolejką klub z miasta Maczet miał na swoim koncie sześć punktów, a awans był zależny od wyników innych. Ale to nic.
Twente miało zapewnione wyjście z grupy. Wisła i Fulham toczyli walkę o drugie miejsce. Aby wyjść do fazy pucharowej, Biała Gwiazda bezwzględnie musiała wygrać swój mecz oraz liczyć, że klub z Anglii straci punkty. Łukasz Garguła wynik otworzył, następnie ulubieniec kibiców Barcelony Luuk de Jong w ekwilibrystyczny sposób wyrównał, ale gospodarze się nie poddali i stosując przełomową taktykę wybicia jak najdalej, ponownie wyszli na prowadzenie i już trzech punktów nie wypuścili z rąk. Kiedy piłkarze się o tym dowiedzieli, nawet z komentarzem. I to nie moim.
Wyglądać już po pierwszej części meczu.
No widzę, że nie schodzą jeszcze piłkarze Wisły Kraków, także tutaj trenerzy czekają w tej chwili na jakąś informację z Craven Cottage. Proszę Państwa, niesamowita sytuacja! Właśnie dostajemy informację, gol na dwa do dwóch dla Odense i to oznacza, jeśli tam się nic nie zmieni, że Wisła będzie grać wiosną w europejskich pucharach.
Te niesamowite emocje zostały ostudzone, kiedy dowiedzieli się, że w jednej szesnastej zagrają przeciwko Standard Liège. Co prawda nie jest to przeciwnik z najwyższej półki, ale pamiętajmy, że w Polsce uważamy, iż w Europie nie ma już słabych drużyn. Oczywiście to jest prawda, każda jest silna na swój sposób. Wbrew pozorom to pierwszy mecz był całkiem niezły, nawet Wisła coś tam próbowała czarować i może wszystko inaczej by się potoczyło, gdyby nie ten faul. Spory pech lub spore problemy ze wzrokiem. Natomiast ostatecznie w osiemdziesiątej ósmej minucie udało się wyrównać, ale przy takim wyniku w rewanżowym spotkaniu trzeba strzelić jakąś bramkę. I tu jest pies pogrzebany. Tej bramki ostatecznie nie udało się strzelić, ale udało się dostać czerwoną kartkę, co jest całkiem fajnym zastępstwem. Niestety to nie kartki decydują o awansie do kolejnej rundy, a szkoda. No i tyle z przygody Wisły w europejskich pucharach. Oby te słowa w tym roku padły jak najpóźniej. Przypominam o lajku, komentarzu oraz subskrypcji. Tymczasem ja się żegnam. Żegnam. Tutaj jeszcze baner najbogatszego wspierającego.